Jak mogę?
Tak, tak, pewnie.
Da.
Max, Max, Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Max. Yo way. Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Super Max, Max, Super Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Super Max, Max, Super, Super Max, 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 Super Max, Max, Super Max, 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 Super Max, Max.
Nie?
Jak się pisze Queen? dwa E?
E, ta.
Dobra, dzięki.
Q, E, E.
U?
Q, U, E, N.
No tak.
Aha, ostatnią szykanę przewaliłem, dobra.
Jesteś przede mną.
A tkandzi jedziesz jeszcze, a nie.
Ja zjeżdżam, bo... Te, ściąłem. Potrąciłem jakiegoś mechanika Mercedesa.
Widziałem.
Na ostatnie kółko weźmy pięć kilo, bo tam... No.
Ja?
Znaczy niech każdy weźmie pięć kilo na ostatnie kółko. No bo przecież nie musisz dojechać do boksu.
Nie, ale nie chodzi o to, bo... Może w razie czego będę chciał dwa.
Nie starczy ci?
W razie czego chcę dwa, że, że jak pierwsze mi nie wyjdzie, to
A.
Jestem trzeci X D.
drugie zrobię.
Jeszcze trzyma. Jeszcze trzyma. Jedzie.
Dobra.
Dawaj sosno.
Zimalek to prowadzi.
Ta.
Łe!
Zezowski co robi? Zezowski to był. Laguje go.
Tam we dwójkę mnie zdajwowaliście, czy co?
Nie no.
Będzie syf z przodu.
No i co on robi, no? Przecież jadę normalnie.
Widzę to, widzę to!
Ja nic nie robię, ja jadę prosto.
Jakby co.
E!
Uwaga, syf, syf, syf.
Jaka to jest, jaki to jest kre...
Pcha mnie, pcha mnie, pcha mnie.
Rozwalił Protusa! Rozwalił Protusa!
Pcha mnie.
Nie, to jest idiota!
Patrzę, dobra, no to jest...
Ja, ja mam z tego klipa. Ja mam z tego klip. Spokojnie, Zezowski to jest najwie...
Ej, to nie jest moja wina.
Kurde.
Żółta.
Ktoś poleciał.
Ktoś poleciał.
Tomek.
Kurwa, dostałem trójkę.
Zimalek!
Zimelek też.
Skrzydła nie mam! Dobra. Odpuść, odpuść. Teraz back him up, back him up. Pal na, wszystko na prostej. Pal, pal, pal. Daję ci slipa.
Odpuszczę i go zaatakuję na prostej.
Robson jest trzeci. Kurde.
E, Poleciał Zimalek. Nie rozwalił się chyba. Brawo, Kandziu.
No.
Sztaka daj! Ja pierdzielę, nie, to coś był najdziwniejszy wyścig, jeden z dziwniejszych, jaki jechałem. Tak jest. Si.